To witam Was po dłuższym czasie na przystanku Koziny, komorze rozgałęźnej. Jak widzimy, sporo zmian. Zniknęła nam, zniknął nam podjazd dla M S V-ów. Słyszymy, że na dole nadal trwa kucie, także też trwa wybieranie. Zejdziemy na dół, żeby zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy, jak daleko się posunęło. Idziemy na dół. Matko, ile drutu z odzysku. A jestem na poziomie minus dwa. Pięknie wylane łoże do startu Faustyny w kierunku dworca Kaliskiego. Ciekawe, co na dole. Jak daleko posunięte są prace.
No to schodzimy na minus trzy. Zapraszam Was w czeluścia komory rozgałęźnej, przystanek Koziny. O, słychać dziobak pracujący. Tak jak widzimy, e, zachodnia ściana komory rozgałęźnej. Na razie prace zostały wstrzymane, a prace idą w stronę ściany wschodniej, w stronę komór Stolarska. Zastanawia mnie, w którym miejscu oni to wybierają, bo teoretycznie koparki pracują przy zachodniej ścianie komory rozgałęźnej, a prace trwają po stronie wschodniej. Tutaj przyjechała T B M Faustyna z ulicy Długosza. Tam w głębi też widzę, nie wiem, czy to ładowarka.
Odzysk stali. Podejrzewam, że grunt będzie wykorzystany. Ale tam rozrabia z daleko. Spróbuję wam pokazać. O, ziemia się trzęsie. Czuć, że dziobie. A, ładowarka jedzie w naszą stronę.
Czyli zamienili się miejscami. Ładowarka jedzie w tej chwili, będzie odbierała to, co skruszył, a dziobak przejeżdża na drugą stronę i będzie dziobał w miejscu, gdzie była ładowarka. Dobra. No, zmierzam w kierunku pałacu dziobaka, ale dziobak zjechał w tej chwili na środek. No, powoli kołyska zaczyna znikać. Wiecie co? Taka ciekawostka. Zobaczcie, jaki fikuśny, jaka fikuśna przystawka do kruszenia. No i kruszą tubingi w głowicy zachodniej.
Zaraz go wyrwie. Już go ma. Ale to jest siła, jaki power, to po prostu. A podjechała wywrotka. Zabiera to, co zostało tu ukopane.